I przyszła Wigilia. Przyszła ta Wigilia, no ja tak siedzę, no ani, ani chleba nie mam, ani masła, no nic nie mam do jedzenia i no. I no tam skórę odceram w tej lodówce, no i to papier, no i wyciągnę to na talerzyk położyłem, no i tak siedzę sam. Patrzę, co się zwierzę otwiera. Świnia włazi do izby. Świnia włazi do izby, no i gada. Gada mi, no i widzisz jaka Wigilia, sam siedzę jak, jak mes w tej izbie. A ta się mi pyta, a co byś chciał, co bych dla ciebie zrobiła? No i chciałbym cały stół, co byś mi zastawiła i co byś się jakoś tam Wigilię spędził sam. No i patrzę za chwilę na stole. I margaryna, i olej, i ocet, no i ojca był na tym stole i nie wiem, i dwa piwa były, no i telok się łap zażył, łap, łapił na tej Wigilii, co się wziął i zesrał pod stołem. Rano się budzę, głowa mnie boli. I co tu robić? Poszedłem do sopy, kuniowi dał trawy, kurom zagdał chleba, no i tak dzień mi zleciał, no i wiecie, poszedłem spać. No ale długie czasy zag nie mógł usnąć. A nad, nad, nad sobą zag miał taką półeczkę, co tam miał zawsze papierosy i, i radio takie małe, co ukradł w żelaznym sklepie. No i tak słucham tego radia, prawie tam gadali coś i o prezydencie, nie wiem czy o, o kim tam. Za chwilę jak nie przyjdą ci coś w okno, ja wyzieram, patrzę, nikogo nie ma. Za chwilę w drzwierze burzy. Tyle wziął i zdzicał, co wziął i, i meblek połamał, porąbał jak het sam fasiczku. No i tak siedzę w tej chałupie na środku izby za siekierą. Patrzę, be, drzwi się nie otwierałem, a ktoś wchodzi do chałupy, bez drzwi. Patrzę, Jozia, w takich strasznie długich gaciach i w kapeluszu góralskim. I gada mi, ej Franek, przysłach płaci, bo tu coś ty mi zrobił, to ja zrobię mi tobie. Ja gadam, Jezus Maria, Matko Bosko, to porcina. Jakoś będę się musiał iść teraz i łabiesić, co by my byli łaba. I tak tak chciał zrobić. No i włazę do sobie pedale grabinę mi w to się ukradnę i nie mogę jako wyjść. No bo se plecak leje, tak wziął i palce se połamał. No ale wyszedł na tą słopę. Wyszedł het na scit. Wyszedł het na scit i zawiesił sznurek. Taki ład pranio, nylenowy.
I łowinął się chyba za siedem tysięcy razy koło karku tym sznurkiem. I hipnął na dół, to się mi wzięła i głowa urwała. No i tak to było, co ani świni nie zabił, ba nas obok z Józią szlak trafił. Jamen.